Od roku 2013 rokrocznie kierowcy zamiast służbowych strojów 6 grudnia w Mikołajki wkładają stroje Mikołajów, czerwone bluzy, czerwone czapki, niektórzy nawet decydują się na długie brody, rozdają słodkości najmłodszym pasażerom.
Akcja jest bardzo fajna, mam małe dziecko, więc strój się przydał już w domu, z samego rana. Także akcja jak dla mnie bardzo pozytywna.
Jest to piękna tradycja i uważam, że bardzo dobry pomysł, ponieważ zawsze to przyjemnie jest popatrzeć na Mikołaja, który rozdaje prezenty.
Właśnie przed chwilą jechali Niemcy samochodem i trąbili, machali, mrugali światłami, także bardzo pozytywnie. I dla mnie jak na plus.
Uważam, że przebieranie się kierowców za Mikołajów w dniu 6 grudnia to bardzo fajna inicjatywa. Jest to jakaś odskocznia i coś nowego. 6 grudnia wiadomo, Mikołajki, a jeżeli jeszcze maluchy z tego tytułu mogą dostać jakieś słodycze, to jest to na pewno coś bardzo fajnego i popieram to całym sercem.
Wesołych świąt i Merry Christmas! Ho, ho, ho!
Się patrzy.